Witam serdecznie, zapraszam wszystkich do czytania Tarota na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci już rok i zapraszam wszystkich, a zwłaszcza zapraszam zodiakalne Skorpiony, jest to dla Was czytanie na ten miesiąc, na styczeń. No i zobaczymy, cóż tu karty dla Was zapowiadają. Zobaczymy, cóż tu karty dla skorpioników zapowiadają. Wasza sytuacja wyjściowa. Ja zrobię Wam krzyż celtycki, tak jak zazwyczaj, ale dzisiaj zrobię go troszeczkę w inny sposób, więc może momentami się będę zastanawiała nad pozycją. Więc musicie to wybaczyć, może albo i nie, ale wybaczcie, jeżeli tak się zdarzy. I zobaczymy, cóż tu karty dla Was prognozują na styczeń. Wasza sytuacja wyjściowa, zobaczymy, tylko jeszcze sobie taką information for me. Ech. Okej, no dobra, i zobaczymy. Wasza sytuacja wyjściowa, skorpionki. Wasza sytuacja wyjściowa. To jest skupianie się na sobie, na swoim ego, na swoich życzeniach. Może jest tak, że jakieś wasze życzenie, marzenie się spełniło. No i jesteście bardzo zadowolone, tak? To jest konsumpcja, takie zadowolenie z siebie, komplet, taka komplentacja, degustacja życia, no i tyle. Może być zadowolenie z dzieci, ale tu bardziej jest taka duma osobista, tak? Jeżeli z dzieci, czy z, czy z miłości, czy z pieniędzy, to jest po prostu takie bardzo osobiste a, przeżycie. No jest radocha, kupy radochy, cieszymy się, jesteśmy zadowoleni. Jesteśmy hedonistami, tak? To jest taka wasza sytuacja wyjściowa. Może to jest taki stan, gdzie po e, Sylwestrze będziecie tak się czuć właśnie, że coś tutaj, jakieś wasze życzenia się spełniły i w związku z tym takie właśnie, e, taka radocha. Zobaczymy, co tutaj może dla Was przeszkadzać. Niechęć do ruszenia z miejsca, niechęć do wyjścia z tej komfortowej sytuacji. To jest coś takiego, że trzeba by było o, jakąś odpowiedzialność przyjąć na siebie, może jakieś obowiązki, może jakąś odpowiedzialność przyjąć na siebie, bądź za, za siebie i może za kogoś jeszcze, ale tu jest taka niechęć do ruszenia, tak? Jest mi tutaj dobrze, tu gdzie jestem i w tym stanie, w którym jestem, więc ja nie chcę tego zmieniać. Choćby była taka potrzeba, to nie chcę i już, tak? Niechęć do ruszenia się, pojechania gdzieś, wzięcia na siebie odpowiedzialności, obowiązków. Takie zaniechanie, zarzucenie ambicji, bym powiedziała też. Dla niektórych przedłużający się urlop, tak? Czyli niechęć do powrotu z kolei, tak? Przedłużający się urlop dla niektórych skorpionków.
A zobaczymy. Dla niektórych utknięcie w, nie wiem, w internecie, w jakimś takim świecie internetowym i tam sobie jestem i tam mi fajnie, tam się spełniam. I nie chcę widzieć tych obowiązków takich, tej prozy życia, tak absolutnie. Też tak, taka może być sytuacja. Zobaczymy, czego wy byście chcieli wobec tego, skorpionki. Ale wy byście chcieli, żeby coś tutaj łupło. Jakiejś nagłej zmiany. Może chcielibyście, ojej. To jest wasza sytuacja wyjściowa, tak? Taki hedonizm, niechęć do jakby wyjścia z tego stanu. Może być też no, używanie życia generalnie, tak? Czyli dobre jedzonko, picionko, towarzystwo, et cetera, et cetera, wszelkie przyjemności zmysłowe. Ale może być taka sytuacja, że to jest stan wyjściowy, natomiast to, co wy byście tak ogólnie chciały, to żeby coś się nagle zmieniło. Żeby coś, no, żeby ta rzeczywistość, która jest, tak naprawdę nabrała zmiany. Może być tak, że ten stan takiej błogości potrwa troszkę dłużej, niż byście chcieli tak naprawdę i zacznie to przeszkadzać. I w związku z tym jest taka chęć, że no, żeby to wreszcie tak nagle się zmieniło, tak? Żeby nagle zmienił się scenariusz. Zobaczymy podstawę tego wszystkiego. No właśnie jest ta stagnacja. Znaczy taki przedłużający się stan e, takiego bycia w takim spokoju, tak? Taki spokojny stan, gdzie jesteśmy szczęśliwi, bądź przedłużający się początek. Dobrze, już teraz zobaczyłam. Dla niektórych skorpionków, pewnie dla większości, będzie przedłużający się stan e, takiego spokoju, gdzie czujemy się błogo, nie mamy większych ambicji, nie chcemy się ruszać, et cetera. Ale już w głowie nam świta, że to już jest przesada, że już chcemy zmiany scenarii. To jest pierwsza interpretacja. Druga interpretacja jest taka. Może być taki fakt, że poznałyście kogoś, albo jesteście w jakiejś parze, ale bardziej, że poznałyście kogoś a, i mm, po prostu sobie jesteście z tym kimś, ale jakby faza, jakaś faza początkowa y, trwa po prostu za długo, tak? Jest Wam tak dobrze, sycicie się tym, tralala, ale jakaś faza początkowa trwa zbyt długo. Chcielibyście przejść do kolejnego etapu. Być może to ta druga osoba nie chce zrobić tego drugiego kroku, tak? I tak sobie tutaj myślicie właściwie o swojej przyjemności, skorpionki. No fajnie jest, tak, fajnie, no ale to już tak za spokojnie, za długo to już trwa, tak? Może za długo faza takiego poznawania się, takiej randki, randkowania, może chcielibyśmy już następny krok, tak? No i kurczę, to się przedłuża, ona czy on nie chce, nie robi następnego kroku, ja bym chciał, żeby, albo chciała, żeby coś wreszcie gruchnęło, żeby się zmieniło, tak? Takie mogą być tutaj u Was Rozkminy. Zobaczymy, co z przeszłości. Co tutaj dla Was z przeszłości, skorpionki? Ojej, a z przeszłości to jeszcze gorzej. Tutaj ja mam takie wrażenie, że albo jakiś wyjazd został odwołany dla skorpionków, albo wyjechałyście gdzieś i utknęłyście tam po prostu i tam rzeczywiście było fajnie, tak? I tam rzeczywiście było fajnie i, i sobie kompletujecie, ale no już za dużo tego, nie dzieje się jakby nic więcej. Jakiś jeden cudowny stan się zbyt długo przy, e, przedłuża, a my byśmy chcieli już przejść do kolejnego punktu programu równie cudownego, tak? I się nie dzieje. Albo właśnie było poznanie kogoś. Coś takiego było, że działo się, zapowiadało się dobrze. Coś szybko się wydarzyło, mieliśmy ochotę na coś, tak? I nagle to po prostu zamarło, umarło, tak? I to się po prostu przedłuża. No dobrze nam w tym stanie, ale, ale już po prostu dość, tak? I chcemy to zmienić. To tak jakbyśmy właśnie na takim przykładzie wytłumaczę, że, że poznałam, nie wiem, poznałam Jurka, a spotykam się z nim już dziesiątą randkę, ale on nadal nie dał mi buzi, tak? No jest miło, fajnie, ale kiedy to wreszcie? No chciałabym, żeby nagle zrobił coś tak innego. Żeby wreszcie dał buzi na jedenastej randce już, nie? To takie właśnie karty tutaj widzę. A jakiś odpoczynek, spokój za długo się przedłuża. Co będzie za chwileczkę dla Was wobec tego? Co tu będzie za chwileczkę dla Was? E, robota. Za chwileczkę będzie, będzie robota. E, jeżeli mówimy o pracy, to za chwileczkę będzie ta zmiana, będzie to gruchnięcie. Dokładnie będzie to, co byście chcieli, tak? I to jest takie, że może zaczniecie coś reklamować, jakaś będzie praca na temat reklamy, albo zaczniecie gdzieś jeździć, jeżeli było bezrobocie, czy zastój w robocie, czy po prostu zastój świąteczny, tak, no to ruszycie i zacznie być ta praca, wdrożycie się po prostu do pracy. Jeżeli mówimy tutaj o osobie do uczuć, to mam takie wrażenie, że, mm, że coś się zacznie przedłużać jednak i tutaj ktoś się nie zdecyduje na jakiś kolejny krok, na rozwój jakiejś o, czegoś, tego czegoś fajnego, co byście chcieli, żeby było jeszcze fajniejsze. W związku z tym może być tak, że poczujecie się, moje drogie, skrzywdzone, albo ktoś to zakończy, albo wy się poczujecie w jakiś sposób już w końcu wkurzone i, i, i ukażecie kogoś w taki sposób, że, że skręcicie w inną stronę, tak?
Że skręcicie po prostu w inną stronę. No nie w, nie w stronę tej osoby bynajmniej. Zobaczymy, co, jak wy się będziecie zachowywać w tej sytuacji. Albo ta osoba po prostu skręci, tak? Jeżeli zrobicie jakiś nagły ruch, który jej się nie spodoba, to może tak być, że, że osoba. No może osoba po prostu. Może osoba. Może wy po prostu niestety czekacie, kontemplujecie, czekacie, że ktoś zrobi ruch ze swojej strony, tak? Wy nie, nie robicie tego ruchu, marzycie tylko o tym, żeby coś się stało, no więc się nie stanie, więc osoba jakby zwróci się w inną stronę, podejmie inne działanie, tak? Może ta osoba szła, szła, szła w waszym kierunku, ale widząc, że jakby wy no, pozostajecie w swojej błogości zbyt długo, nie podejmujecie działań, więc ta osoba sobie skręciła tam w inną ścieżkę, tak? Jesteście dalej w jakiejś takiej błogości, ale stajecie na laurach, bym powiedziała. Osiadacie na laurach. W jakimś braku, mimo jakichś braków, mimo jakiegoś niespełnienia, mm, osiadacie na laurach i czujecie się z tym dalej błogo. No takie dziwne trochę. Skorpionki, to tak jakbyście trochę tak przeciw sobie. Może nie jesteście do czegoś gotowe. Po prostu może jesteście, nie jesteście do czegoś gotowe. Nie jesteście gotowe do, do jakiegoś działania. Nie wiem, tarot mi tutaj opowiada jakąś e, specjalną historię, chyba takie mam wrażenie. I, i nie jesteście gotowe do czegoś, czego byście oczekiwały od drugiej strony. Druga strona widzi jakąś waszą niegotowość, brak działania i takie nastawienie tylko głównie na siebie, więc też chyba pójdzie właśnie w swoją stronę, a wy dalej zostaniecie w jakiejś takiej błogości, niewzruszonej, pomimo jakiegoś braku, mimo że byście chcieli drastycznych zmian. Co z otoczenia? No mamy osobę ognistą. Aha. Mamy nową znajomość. Skorpionki, mamy nową znajomość. Jeżeli chodzi o pracę, to po, to co powiedziałam, po jakimś tutaj, e, nie wiem, urlopie świątecznym, niepracowaniu, et cetera, przedłużającej się przerwie e, czy bezrobociu, jakby e, przychodzi jakaś oferta, propozycja i ta praca dla Was będzie, tak? Tą pracą się zajmujecie, rzeczywiście się coś tutaj zmieni, to przychodzi z zewnątrz do Was, więc Wy podejmujecie i dlatego jesteście szczęśliwi. Natomiast jeżeli to w kwestii pracy, natomiast jeżeli chodzi o uczucia, pokazuje mi się osoba druga. I mimo jakiegoś braku działania, Mimo że jakaś jedna osoba idzie w drugą stronę, ponieważ Wy nie działacie tak, mimo że byście chcieli, to no już wiem, dlaczego dalej pozostajecie mimo jakiegoś odrzucenia czy braku w tej radości. No dlatego, że z otoczenia przychodzi druga osoba, tak, która jakby niejako zastępuje miejsce tej, tej pierwszej. No, pokazuje mi się nawiązywanie znajomości. Może być tych znajomości nawet więcej. Hmm. I z tego <laughs> powodu właśnie nie odczuwacie jakiegoś takiego braku, że ktoś sobie może skręcić w inną stronę, tak? Bo będzie ktoś drugi. Wasze nadzieje i obawy, skorpionki. Są nadzieje na pracę, mimo wszystko, na to, że wasza sytuacja będzie stabilna, że, że jesteście bezpieczni, że nic wam nie grozi. Może być troszeczkę obawa też właśnie o jakąś taką stabilizację. Może być obawa, czy kontrolujecie wszystko. A możecie się bać też jakiegoś barana, ponieważ tu z otoczenia mamy kogoś w ogniu, tu mamy cesarza, więc możecie być, mieć nadzieję na jakiegoś, na osobę spod znaku barana, bądź jej się w jakiś sposób obawiać, tak? To też może być taka, taka sytuacja. Bardziej, bardziej myślę, że możecie się obawiać tej osoby. Zobaczymy wynik tego wszystkiego. Zobaczymy wynik tego wszystkiego. A wynik jest bardzo dobry. Kończycie, jeżeli chodzi o pieniądze, nie macie się czego obawiać, kończycie w dziewiątce pentakli. Mówi to o tym, że jest szansa zacząć coś całkowicie od nowa. Sytuacja jest, jeżeli tutaj mówimy o pracy, tak jak powiedziałam, ta praca przychodzi, jest ta propozycja, podejmujecie tą pracę, stąd jest ta, to zadowolenie. Kończycie w dziewiątce pentakli. Mówi to o tym, że ta niezależność wasza zostaje i ona jest pod ścisłą waszą kontrolą, tak? Więc ta niezależność finansowa zostaje, pieniądze są, praca jest. Możemy być zadowoleni, czuć się bezpieczni. Natomiast w kwestii uczuciowej, a mimo takiego momentu, że jedna osoba, może ktoś od Was od, odejść, tak, z powodu właśnie tego, że Wy nie przekraczacie jakby dalej, nie, nie idziecie jakby krok dalej, może czekacie, że ta osoba zrobi, ta osoba nie robi, więc, więc może sobie po prostu pójdziecie lub ta osoba pójdzie. Mimo to, tak jak powiedziałam, jesteście zadowoleni, bo z otoczenia przychodzą do Was nowe znajomości i to takie mam wrażenie, że to nie jest tylko jedyna znajomość, może tych znajomości pojawić się więcej. Możecie się obawiać, czy, czy da radę to wszystko kontrolować w jakiś sposób, ale i tak, i tak Pokazuje mi się, że zostajecie no tak, tak bardzo, zaczynacie dziewiątką i kończycie dziewiątką, tak? Dziewiątką kielichów zaczynacie, kończycie dziewiątką monet, więc i tu na jednej karcie jesteście zadowoleni i na drugiej karcie jesteście zadowoleni, z tym, że dziewiątka mówi, że jesteście bardziej umocowani, dziewiątka monet mówi o tym, że jesteście bardziej umocowani w materii, ponieważ boicie się jakiejś tutaj utraty kontroli tego wszystkiego, tak? I może ta kontrola przez Was jest bardziej w pewnym momencie narzucona. Kończycie jako osoby właśnie e, zabezpieczone materialnie, ale też bardzo trzymające się blisko ziemi, pilnujące, liczące swojej kasy, e, patrzące na, na swoje zyski i mimo wszystko nie odsłaniające się ze swoją duszą, ze swoimi pragnieniami. E, Jesteście gotowi, nawet bym powiedziała, poświęcić um, jakieś tutaj, e, jako, jakieś relacje takie, um, bym powiedziała, z, z spółki ogniste, tak? Na rzecz e, takiego spokoju świętego, zadowolenia z siebie i niewykonywania zbędnych ruchów, tak bym powiedziała, skorpionki, czyli tak bardzo zachowawczo. Ja bym powiedziała, że los Wam podsyła pod nos dosłownie jakieś znajomości, jakieś tutaj oferty, możliwości poznania kogoś, takie nawet do romansu, ale Wy tak naprawdę to czy coś jest, czy coś nie ma, czy ktoś jest, czy kogoś nie ma, Wy jesteście, Wy czujecie się ze sobą błogo. Nie chcecie tak naprawdę nic zmieniać, mimo że w głowie macie chęć drastycznych zmian, ale mam wrażenie, że bardziej dobrze by było waszym zdaniem, żeby to ktoś te zmiany wam zrobił, tak? Jakieś nagłe trzęsienie ziemi, nie wiem, wyznał miłość, rzucił się pod, nie wiem, pod jabłonkę, tak, z waszego powodu i, i czekał, aż, aż go jabłka zasypią, nie wiem, cokolwiek, ale wy nie zamierzacie tutaj robić żadnych tutaj kopulacyjnych ruchów, zbędnych ruchów, drastycznych ruchów, tak? Jesteście sobie, bo jesteście i liczy się wasza satysfakcja. Takie dla Was karty na styczeń. Zobaczymy, jaka tutaj konkretna rada dla Was. Nie musicie się bać. Jeżeli się boicie o pieniądze, tak, bo tu ten cesarz mi się pokazał. Jeżeli są to właśnie jakieś, w styczniu będą jakieś kwestie, że boję się o swoją stabilizację, o pieniądze, czy jestem bezpieczna, zabezpieczona, stabilna, czy ktoś mnie chroni, to nie musicie się tego bać, bo kończycie dziewiątką monet, więc tu jest zapowiedź taka, że wychodzicie na swoje i jesteście bezpiecznie, tak, umocowane w materii, więc wasze obawy są absolutnie bezpodstawne. Błogo się czujecie, nic nie zmieniając, mimo że tak świat Wam daje, a Wy tam sobie. Konkretna rada dla Skorpiona na styczeń.
Radą jest śmierć. Karta mówi, skończ ze stabilizacją. Dokładnie, tak? I mamy tutaj tą stabilizację, ma to umiarkowanie, które sobie trwa, trwa, trwa. Jest dosyć nudne, tak? Nic się nie dzieje, żadnych wstrząsów, żadnych wzlotów ani upadków. Wam jest z tym bardzo dobrze, z otoczenia przychodzi ogień, chuchają jak smoki w Was ogniem, chcą Was tutaj podpalić, a Wy sobie niewzruszenie. Jeżeli ktoś, chciałabym wielkiego trzęsienia ziemi, jeżeli ktoś mi to zrobi, nie robi, aha, no trudno, i tak jest fajnie, tak? I tak jestem zadowolony, szczęśliwy, szczęśliwa, jestem umocowana, co moje to moje, nie pokażę, co jest moje, tak? Nie, nie, nie muszą wszyscy wiedzieć o mnie wszystko i co ja tam mam i co ja tam chcę. Poczekam sobie spokojnie, tak? Aż przyjdzie ktoś, kto zrobi mi to trzęsienie ziemi, tak że mnie zwali z nóg. No karta mówi, e, karta radzi Ci, e, Skorpionie, nie czekaj, aż przyjdzie ktoś i zrobi Ci trzęsienie ziemi i zwali Cię z nóg, tak? Zrób tą zmianę sama, spokojnie, bardzo przemyślanie, zaczynając od siebie, od własnego wnętrza. Ty pierwsza zrób tą zmianę. Może trzeba jakiś krok w jakimś, w kierunku kogoś wykonać, tak? Albo w ogóle w kierunku jakiegoś zdarzenia, wydarzenia. No, więc takie do Ciebie przesłanie, Skorpionie, nie czekaj. Dziękuję, pa.